Znajdujemy się przy pomniku ku czci honorowych dawców krwi. Postawiono go w czerwcu dwa tysiące szóstego roku.
Na środku znajduje się rzeźba, która przedstawia dwie dłonie trzymające krople krwi. Poniżej znajduje się tablica z napisem: Człowiek jest tyle wart, ile może pomóc drugiemu. Tekst ten powstał dla uhonorowania tych wszystkich, którzy dzieląc się krwią, często ratują życie innych.
Przed pomnikiem znajduje się fontanna, którą również warto zobaczyć. Jej najciekawszym elementem jest granitowa kula, która obraca się na wodzie.
Wokoło znajdują się drzewa japońskiej kwitnącej wiśni piłkowanej. Z daleka wyglądają one jak piękna różowa chmurka. Kwitnące tu wiśnie swoim wspaniałym urokiem oczarują każdego.
A teraz opowiemy Wam kilka ciekawostek o tym drzewie. W Japonii wiśnia jest symbolem narodowym od ósmego wieku.
Co roku hucznie obchodzą tam święto kwitnącej wiśni nazywane hanami. Japończycy całymi rodzinami biesiadują i bawią się w parkach przy kwitnących wiśniach.
Wiśnia osiąga do dziesięciu metrów wysokości, a jej szerokość korony do ośmiu.
Jeżeli jeszcze tego drzewa, bo go nie będzie!
Nie widzieliście? To spieszcie się. Już za tydzień! Niestety.